To jest wielki błąd, który popełniasz przy manifestacji zmiany swojego ukochanego. Manifestacja to nie czary, manifestacja nie jest gdzieś tam daleko. Manifestacja to nazwa na proces tego, co projektuje Twoja podświadomość z środka na zewnątrz. Gdyby to nie była projekcja Twojej podświadomości, to byś tego nie zauważyła. To byś nie została striggerowana. To by cię to nie aktywowało. I jeżeli słyszę, że potrzebujesz zmanifestować jakiegoś faceta na wczoraj albo na natychmiast, albo że ten obecny nie zmienia się mimo tego, że coś robisz, albo że chcesz tego zajętego, to mimo tego, że nie oceniam, to widać, że nie rozumiesz fundamentu manifestacji. Nie rozumiesz, że nie można zmienić niczego na wierzchu, a zmienić wszystko w środku. I w momencie, w którym ta przemiana dotyczy ciebie, kiedy decydujesz się na pewną rzeczywistość, kiedy decydujesz się na pewne założenia, razem z tą decyzją podąża działanie w byciu. Co to znaczy? Podjęłam decyzję o boskiej unii. To znaczy, że nie idę się bzykać z zajętym facetem. Podjęłam decyzję o lojalności. To znaczy, że jak zmanifestowałam fajnego faceta, to nie utrzymuję kontaktu z byłymi. Podjęłam decyzję o boskiej unii i <clears throat> królewskim związku. To znaczy, że zachowuję się jak królowa, komunikuję się jasno, klarownie, a nie obrażam jak mała, niezintegrowana księżniczka. A więc zatem, jeżeli ty mówisz, ty opowiadasz historię w internecie, że twój mężczyzna, tak go nazywasz, robi to, jest babiarzem, nie można mu ufać i tak dalej, i tak dalej. To pierwsze pytanie, jeżeli chcesz coś zmanifestować, to dlaczego ty godzisz się na to? Dlaczego ty jesteś kobietą, która akceptuje to? Bo to od tego trzeba zacząć. Zawsze musisz odwrócić do tyłu. Kim ty jesteś? Musisz powiedzieć, kim jesteś. Jestem kobietą, która to akceptuje. Jestem kobietą, która to postrzega i w tym zostaje. Jestem kobietą, która się czuje warta właśnie tego. I żeby to odwrócić, to ty musisz się stać kimś innym. Nie na chwilę, nie na szybko, tylko na zawsze. To ty musisz przestać być kobietą, która jest na to dostępna. Drogi są dwie. Albo przestaniesz być dostępna w 3D i pieprzniesz tym w kąt i pójdziesz sobie zrobić porządek, bo być może jesteś za blisko tego, co cię triggeruje i pokazuje ci to, że jesteś kobietą, która się na to godzi. Najpierw swallow that pill. A może tak rozumiesz koncepty manifestacji, jesteś taka przebudzona i taka z tym pogodzona, że to jest twoje lustro, Że możesz to zmienić przy nim, ale musisz zmienić siebie. Myślenie o sobie, myślenie o nim, musisz się przyjąć. Zawsze kiedy robicie proces przyjęcia z mojego programu Final Boss, drugi link w bio, jak zrobicie naprawdę proces przyjęcia, to już nie jesteście w stanie ganiać za jakimiś ochłapami. Bo to części w tobie, które próbują sobie udowodnić, że one też mogą zostać wybrane, to one zazwyczaj godzą się na taki chłam, na takie mini-mini. Często mówicie, że macie problem z manifestacją, że zrobiłyście, że coś i coś nie zadziałało, że zrobiłyście i on się nie zmienia, że zrobiłyście to... Nie macie problemu z manifestacją. Wszyscy manifestujemy zawsze wszystko cały czas. Macie problem z fokusem. Macie problem ze skupieniem się ze sobą. Macie problem z niepatrzeniem na zewnątrz i z nieutożsamianiem się i z nieodbieraniem wszystkiego osobiście i z niereagowaniem na każdą myśl. Macie problem z fokusem, macie problem z patrzeniem w środek. I dopóki nie zrozumiemy, gdzie jest problem, nie możemy zmienić problemu, a więc ten problem, który powoduje te problemy, cały czas je powoduje, nie możemy usunąć tej przyczyny. Więc jeżeli jest jakiś problem u osób, którym nie wychodzi, to jest to problem z fokusem. A więc jeżeli to ty masz problem z fokusem, to twoim rozwiązaniem jest, żeby zacząć manifestować świadomie i zaangażować w to świadomy i podświadomy umysł, bo to jednak jest projekcja zawsze podświadomości. Umiejętność, którą musisz się na początku nauczyć, jak to wszystko jest jeszcze messy, jeżeli to do ciebie nie dociera, jeżeli próbujesz, jesteś cały czas sfrustrowana, to rzuć to wszystko, daj sobie siana i zacznij od tej umiejętności. Oddech, mała. Oddech to jest coś, co łączy twój świadomy umysł z twoją podświadomością. Spróbuj sama, weź parę oddechów takich wolnych. Słyszysz czasami myśl i myślisz, że musisz coś z tym zrobić. Zobaczysz coś i myślisz, że musisz coś zrobić. Kupiłaś program, przesłuchałaś 2 dni, poafirmowałaś, coś ci wyskoczyło i piszesz do mnie, że musisz coś z tym zrobić. Nie. Musisz się nauczyć fokusować. Musisz się nauczyć nie reagować. Musisz się nauczyć regulować, samoregulować, samouspokajać. Musisz się nauczyć nawigować na dzisiaj, na wczoraj, na teraz, na zawsze, bo jeżeli tego nie zrobisz, to obrazy, które nie są tobą, nie ma, bo twoja praca nie jest tobą, ten facet nie jest tobą, te dzieci nie są tobą, te sytuacje, te plotki, te kuzynki, kolegi, kolegów, to nie jesteś ty. Więc po Who lets the dog out? Po who lets the dog out przeżywasz to w swoim środku. Dlatego przeżywasz to w swoim środku, bo nie możesz zrobić nic ze swoim fokusem. Więc oddech. Oddech jest to, co łączy świadomy umysł z podświadomym. Oddychasz codziennie, automatycznie, bez udziału swojej świadomości. A wtedy działasz z tyłu swojego mózgu, z ciała migdałowego i z układu limbicznego. To one cały czas opowiadają ci te wewnętrzne historie, a ty jak słuchasz ich i nie wiesz, co z tym zrobić. Co możesz zrobić z tymi historiami tam z tyłu lecącymi? To wiesz, że to się w tobie dzieje? Wiesz, że nikt nie może, że żadne wideo ci nie zrobi porządku, żaden kurs nie zrobi ci porządku, żaden YouTube nie zrobi ci porządku, kolejny tysiąckrotnie obejrzany nic ci nie zrobi porządku. Ale gdy się zatrzymasz i świadomie weźmiesz oddech, aktywujesz swój płat czołowy. To właśnie tu podejmujesz świadome decyzje. Kiedy jesteś obecna i połączona z oddechem. Tu podejmujesz podświadome decyzje, kiedy jesteś nieprzytomna i rzucasz palenie, ale nagle budzisz się z fajką. Bo poczułaś emocje, no to idziesz po fajkę. Nie pal. Nie pal. To tu podejmujesz świadome decyzje. To tu możesz kontrolować swoje myśli. I gdy ta część się rozświetla za pomocą twojego oddechu, skupienia, to jest jedyne, co masz w tym świecie, możesz zacząć świadomie wybierać myśli. Możesz zacząć odklejać się od tych podświadomych scenariuszów. Tu możesz zacząć decydować, które instynkty odrzucić, skoro postanowiłaś je odrzucić, a które instynkty przyjąć. To tu zaczyna się gra i zabawa. Takie oddychanie świadome codziennie, powiedzmy po 20 minut, po pół godziny, tak łącznie, żeby się łapać, oddychać, to medytacja. I pewna psycholożka przeprowadziła takie badanie. Nie jedna, to tych badań jest od zarypania. Wszystkie badania na temat medytacji potwierdzają to. Po 8 tygodniach 20-minutowych medytacji ci przebadani ludzie wykazali, że ich mózgi zmieniły się, zmieniły swoją strukturę. Po 8 tygodniach, 20 minutach medytacji dziennie okazało się, że ci przebadani zmniejszyło im się ciało migdałowe z tyłu, które tam nakręca całe te wszystkie automaty, a zwiększyła się szara strefa, jak ona się nazywa? Szara Szara istota w płacie czołowym, czyli nowe komórki. Dodatkowo, kiedy zwolnisz, rozluźnisz się, zaczniesz ukajać swój układ nerwowy i pracować z tym oddechem i z tym wybieraniem nowego między starym a nowym i naprawdę zaczniesz to zakładać i normalizować w swoim układzie nerwowym, jeżeli zwolnisz i się rozluźnisz, to manifestacja będzie szybciej przychodzić, bo ona przychodzi jako lustro, a nie kiedy na nią czekasz i kiedy ją kontrolujesz, bo czekanie i kontrola to brak.